Cześć kochani.
Hej, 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 odcinek kolejny. Tak jak obiecałem na poprzednim, ten dzisiaj temat trochę związany i z fitnessem, i trochę z gospodarką, trochę z instytucją naszą państwową. Jedną.
Trochę, ale też trochę ze zdrowiem i w ogóle z stylem spędzania wolnego czasu, bo pogadamy o branży fitness, o tym, w jakiej jest kondycji dzisiaj, o tym, kto ma na nią ochotę.
Dokładnie.
Branża fitness w Polsce to kilka miliardów złotych, szacuje się, że około trzech miliardów złotych obrotu, więc jest się o co bić. Do tej pory największym monopolistą w Polsce był Benefit System, czyli operator kart Multisport. Pewnie większość z Was ma takie karty, dzięki którym możecie wchodzić na baseny, do klubów fitness i w ogóle bez zobowiązań sobie korzystać z infrastruktury sportowej na, w naszym całym kraju. I to jest naprawdę zajebiste dla użytkownika, dla właściciela klubu już trochę mniej korzystne, ale no słuchajcie,
Tak, tak, to jest bardzo fajne. Z perspektywy użytkownika sam taką kartę miałem do momentu wiadomo czego. A jeśli o Ciebie to już chodzi, to w ogóle teraz tak, otworzyliśmy się, a Ty otwierasz już studio treningu personalnego. To tak jako ciekawostka powiemy, bo, bo wszyscy tutaj z branży raczej powiedzmy uciekają, zamykają te kluby, a Ty poszedłeś teraz w nową koncepcję.
tak, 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 tak. Tak, zupełnie nowy koncept, no bo mm, to jest drugi rok, kiedy branża fitness jest sparaliżowana. My w naszych klubach odtworzyliśmy ruch w trzydziestu procentach, czyli nie daje nam to w ogóle możliwości na to, żeby na nich zarabiać, żeby je bilansować, dlatego podjęliśmy decyzję o pozbyciu się klubów fitness, która była trudną oczywiście decyzją, bo to jest pięć lat budowania biznesu, ale z drugiej strony wydaje mi się, że biznesowo jest to decyzja jedyna, jedyna słuszna. I tak jak zauważyłeś, na górze nad nami dokładnie piętro wyżej mamy studio treningów personalnych, gdzie sami trenujemy.
Miałem okazję właśnie być na takim nieoficjalnym otwarciu. Jest mega, muszę powiedzieć, szóstego sierpnia siedemdziesiąt cztery.
Sierpnia siedemdziesiąt cztery w Łodzi,
Jak ktoś się z Łodzi, to zapraszamy.
P T A Studio, dokładnie tak.
Dokładnie. Ja też tu czasem jestem, Mateusz jest tu codziennie, bo to jest jego praktycznie budynek, który już ma teraz dla siebie, na swoje potrzeby.
Tak jest.
Ja tu jestem, powiedzmy, na pewno dwa, trzy razy w tygodniu, plus minus, także możecie nas tutaj łapać, jak chcecie.
Dokładnie, wbijcie treningi, no i co, koncept zupełnie inny niż klub fitness, czyli trening na mniejszej powierzchni, bardziej intymny, zdecydowanie inny typ opieki nad podopiecznym, no bo tutaj trenujemy tylko i wyłącznie pod opieką trenera personalnego, mamy też fizjoterapię, masaże, dietetykę, także wszystko to, co sprawi, że Twoja forma będzie jak żyleta.
Czyli to tak było sprzedaż, sprzedażowo dla Mateusza, ale jest naprawdę fajnie.
Product placement.
Ja, ja, to, to nie jest mój biznes, ale mówię, ja to jestem często w tygodniu i to miejsce jest naprawdę takie mega w Łodzi. A teraz wracamy sobie do tego, co właśnie, bo, bo na początku powiedziałem, że omówimy jeszcze tutaj jedną instytucję państwową.
Tak, tak, tak.
No chyba Wam możemy już zdradzić, chodzi o P Z U, bo kiedy pojawiły się pierwsze pogłoski, że P Z U chce, że tak powiem, delikatnie, nie to, że branżę, ale tak by chciało wyku-, tak, trochę uszczknąć się z tego tortu.
Trochę uszczknąć z tego tortu. No, w roku dwa tysiące dziewiętnastym już takie były nieśmiałe próby powołania podmiotów sportowych w ramach P Z U, czyli polskiego monopolisty na rynku ubezpieczy-, ubezpieczycielskim.
I w dodatku P Z U ma nieograniczony kapitał na wszystko, bo to spółka państwa, czyli włączamy dru-, drukarkę, otwieramy, tak, otwieramy i zapełnia się worek, czyli możemy robić wszystko, co chcemy, kupować, co chcemy, w ogóle mamy zielone światło, możemy też nie respektować przepisów, etyki, czy w ogóle wszystkiego, nie?
Tak, czyli mogą drukować, mogą drukować tak pieniądze, <laughs> jakby kartki. <laughs> Tak, regulacji rynkowych, tak, dokładnie. No i teraz e, zalewa nas fala różnego rodzaju plotek na temat tego, mm, co zrobi P Z U, ale wiemy już, że e, bardzo agresywnie wchodzi na rynek kart, czyli e, Multisport nie będzie już tak naprawdę jedynym dużym graczem, no bo wyrosła mu państwowa konkurencja, która by chciała troszeczkę tego tortu dla siebie też e, przygarnąć, a może nawet zjeść cały tort, to jest niewykluczone. E, no i wiecie, to jest trochę tak jak z polskim holdingiem hotelowym.
No tak.
E, branża hotelarska przez pandemię bardzo mocno cierpiała, przepisy, ym, obostrzenia rządowe, e, no, podcinały gardła hotelarzom, no i nagle cały na biało, a raczej na czarno, w czarnym skafandrze, w czarnym, ciemnym garniturze i w ciemnych okularach wjeżdża polski holding hotelowy i wrzuca propozycję wykupu hoteli, których wartość rynkowa była wcześniej na poziomie stu do dwustu milionów złotych za dziesięć procent wartości. Dzisiaj jeszcze P Z U oficjalnie nie podaje, nie, nie składa takich ofert, ale wiemy już, że trwają kuluarowe rozmowy prowadzone przez P Z U z operatorami innych klubów fitness właśnie w kontekście przejmowania ich przez P Z U.
Tak, widziałem kiedyś artykuł na money kropka p l, zobaczycie go teraz na ekranie i było tam właśnie opisane, że przedstawiciele P Z U już rozmawiają z niektórymi siłowniami, oferując na przykład ile kosztów, i, i znaczy jaką cenę mogą zapłacić za wejście takiej osoby. Niektórym klubom proponują oferty kupna tych klubów, także już widać, że też chcieliby chyba zapędzić się na swoją sieciówkę tak jakby. Bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli chodzi o takie karty fitness typu Multisport, Medicover, OK System, to aby one miały rację bytu, to trzeba raczej też posiadać swoje placówki.
Cover Sport, tak.
To nie jest tylko tak, że możesz funkcjonować na czyichś placówkach, ale żeby mieć to mega przebicie na tych wejściach, to też musisz posiadać swoje placówki. Tak właśnie mieliśmy z Multisportem, który tutaj w Łodzi na przykład miał masę klubów, które nazywały się, nazywają, bo one cały czas istnieją, Fit Fabric.
Mm, OK System też podejrzewam, że jakieś tutaj kluby miał.
Tak, sieć Calypso to jest ta, którą Medicover wziął pod opiekę i właśnie z tym brandem otwierali pierwsze kluby. Teraz Medicover przejął jeszcze e, taką bardziej prestiżową sieć Holmes Place, no bo mm, to jest tak, żeby wygrać na rynku kart, trzeba mieć własną infrastrukturę i już tłumaczę dlaczego.
Mhm.
E, chodzi o dostęp do najlepszych lokalizacji w kraju. Multisport, mając około stu pięćdziesięciu klubów w najlepszych punktach w kraju, skupiał praktycznie osiemdziesiąt procent ruchu w całej branży fitness. Mają, mając tylko te sto pięćdziesiąt klubów. Łącznie w Polsce jest dwa i pół tysiąca obiektów fitnessowych, ale te sto pięćdziesiąt dwieście klubów generowało osiemdziesiąt procent trafiku w całej branży. Więc zobaczcie, jaki się tworzy zamknięty obiekt. Czyli tak, wydajemy karty w rynek, firmy płacą za karty, a następnie te, a te kart, i te karty są odbijane w naszych klubach, czyli jakby to koło finansowe przepływu się zamyka.
A to są nasze kluby.
No i w branży fitness mieliśmy w ogóle bardzo ciekawy case biznesowy, taki kompletnie patologiczny, to znaczy, że na rynku fitness nie było już rynkowej rywalizacji pomiędzy klubami.
Mhm.
Dlaczego? No bo operator kart, który rocznie generuje ponad sto milionów złotych przychodu, e, posiada kluby, które są kompletnie nierentowne. Ale nie muszą być rentowne.
Mhm.
Mają wysokie czynsze, wysokie koszty stałe, mają no mega wypasioną infrastrukturę, najlepsze lokalizacje.
One też muszą blokować konkurencję, żeby nie powstawały nowe miejsca obok, bo wiecie, jeśli macie masę swoich punktów, to część punktów może być nierentowna, ale one mogą być otworzone tylko po to, żeby nie weszła dodatkowa konkurencja.
Tak. Tak jest. Dokładnie. I po to jeszcze, żeby osłabiać sytuację materialną właśnie konkurencji lokalnej, czyli takiej, wiecie, no rozproszonej właścicieli pojedynczych klubów. I w Łodzi to było bardzo widoczne, ponieważ Łódź była takim miastem, gdzie to nasycenie klubów było bardzo duże. Były świetne kluby, świetnie wyposażone, doskonałe lokalizacje, mega przestrzeń i koszty stałe jednego klubu to było mniej więcej trzysta czterysta tysięcy złotych, takiego klubu właśnie sieciowego, gdzie koszty normalnego klubu to jest sto tysięcy złotych, czyli te kluby były z góry budżetowane na stratę. Ale operator karty może sobie na to pozwolić, bo nie zarabia na klubie, tylko zarabia na karcie. Rozumiesz? E, więc mieliśmy sytuację taką trochę patologiczną, że e, konkurencja między klubami nie była rynkowa, ponieważ miałeś obok siebie gracza, który ma lepiej wyposażony klub. Inwestycja w klub to było na poziomie trzech do pięciu milionów złotych, a ty jako indywidualny właściciel inwestujesz w taki klub milion, półtora miliona, więc te kluby były zupełnie nieproporcjonalne, ale nadal miały sens, ponieważ operator zarabiał na emisji kart, na sprzedaży kart w rynek. I ta sytuacja trwała. Multisport tam swoje wyniki finansowe naprawdę miał wypasione. To no naprawdę były zyski kilkudziesięciu milionów rocznie.
Zyski już netto z działalności, więc wyobraź sobie, ile kapusty natrzepali.
Mega. Tak.
No i w końcu P Z U skumało.
Przychodzi ktoś, zobaczył, o, tu jest biznes, spółka państwowa zobaczyła, tu jest pieniądz i to bardzo dobry.
Tak. Tak.
I oni praktycznie nie mają większego konkurenta, bo Medicover czy OK System, oni bardzo mało mieli udziałów. Ile tam może z dwadzieścia procent oni mieli w tym rynku?
No, nawet mniej, tak, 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 tak.
Plus minus.
Ale, ale no, walczyli dzielnie. Pikanterii do całej sytuacji dodaje fakt, że kluby Multisporta mm, miały procesy w U O K I K u o praktyki monopolistyczne. Czyli inna instytucja państwowa, U O K I K, zaczęła mocno ściskać, nałożyła ostatnio trzydzieści jeden baniek kary na e, kluby multisport właśnie w kontekście praktyk monopolistycznych.
Mhm.
Czyli zobaczcie, wchodzi P Z U, mając nie tylko drukarkę do hajsu, gdzie sobie drukuje te pieniądze jak my kartki, już tak można powiedzieć.
W dodatku zaplecze państwowe, bo oni mogą robić co chcą, tam U O K I K, czy N I K, czy ktoś inny nie wejdzie. Bo tam sobie piątki, P Z U z N I K-iem sobie zbija piątki, <laughs> można powiedzieć.
Tak, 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 tak.
Na gri-, na grillach w, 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 organizowanych przez Popis, czy tam inne rzeczy.
Tak, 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 tak. Dokładnie, więc no, mm, jesteśmy tak naprawdę w decydującej fazie dzisiaj tej rozgrywki, można powiedzieć, gigantów w branży fitness i już pojawiają się plotki, że P Z U wykupuje Multisporta. To byłoby nawet racjonalne, ale nie wierzę w to, że mm, państwowa firma, jaką jest P Z U, po prostu położy na stół kapustę i powie, dobra, to kupujemy was normalnie, rynkowo, wszystko będzie dobrze, wy sobie jeszcze zaróbcie kasę, a my po prostu kulturalnie, etycznie wejdziemy w biznes.
Tak, tak, tak.
Wydaje nam się, nam tutaj mówię jako środowisku fitnessowemu, że ta walka będzie zdecydowanie bardziej agresywna, będzie to brudna walka i dokąd nas doprowadzi nie wiemy, ale co bardzo ciekawe, już pojawiają się pierwsze artykuły ukazujące chęć N F Z-u wejścia na rynek fitness, to znaczy e, tak.
Mhm. Haha, czyli druga spółka by może weszła państwa, to o tym nie słyszałem, powiem szczerze.
I teraz sobie wyobraźcie sytuację taką, że wjeżdżają kluby sygnowane przez N F Z, podane jako podmioty lecznicze i wjeżdża kolejna czwarta, piąta, szósta, siódma, jedenasta fala pandemii.
Tu.
No i teraz do N F Z-u.
I gdzie oni idą się leczyć? Do N F Z-u.
Mało tego, mając kluby fitness w N F Z-cie, to już nie są kluby fitness, tylko są państ-, placówki medyczne, tak, więc można sobie tak spekulować, sobie to wyobrazić, że wszystkie kluby fitness są zamknięte, ale placówki medyczne N F Z-u są przecież otwarte, no bo to jest placówka medyczna.
Ha, ha, ha. Placówki lecznicze. O, wow.
A to, że masz tam strefę treningową i tak dalej, no to wiadomo, że tutaj chodzi o zdrowie, o cel wyższy i to jest trening zdrowotny.
No jasne. Wow.
Także słuchajcie, no sytuacja napięta, dokąd nas doprowadzi nie wiemy. E, szacuje się, że trzydzieści procent Podmiotów na rynku fitness zniknie. Już znika teraz. Są ogromne roszady, przetasowania, ale zniknie po to, żeby dać przestrzeń właśnie na rozwój marek P Z U związanych z N F Z-em, powiązanych z innymi spółkami Skarbu Państwa. No więc powiem Ci szczerze, że
Szkoda tylko, że to nie jest taka koncepcja wolnego rynku, bo wolny rynek sam ustalił, ile placówek miało istnieć, czy to było opłacalne, czy nieopłacalne, ale jak wchodzi jeden monopolista w stylu P Z U, czy drugi N F Z, to cała branża w Polsce będzie praktycznie zaorana, bo nie mogą kupić każdy klub i te kluby nie muszą być w ogóle rentowne.
<laughs> tak, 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 tak. Będzie zaorano, tak.
One mogą istnieć tylko po to, żeby inni się nie otworzyli.
Dokładnie. No i przed takim właśnie wyzwaniem stoi dzisiaj branża fitness i co się wydarzy, co się wydarzy po pandemii. Myślę, że to będzie znowu największa zagadka, no bo teraz tak, no można mrozić swój biznes, nie wiem ile, ja zdecydowałem, że nie będę go mroził już więcej, bo mrożę go półtora roku, tylko to jest tak, jak masz królika, który biegnie i go złapiesz i go wsadzisz do zamrażarki, no to go zamrozisz w biegu na przykład, no nie?
Tak, tak. Mhm.
W pozycji biegowej. Ale jeżeli go odmrozisz po trzech latach, to nie wiemy, czy ten królik przebiegnie jeszcze chociaż centymetr.
No właśnie.
<laughs> Raczej możemy sądzić, że już żadnego kroku nie, nie postawi, tylko padnie nieprzytomny. I, i właśnie no, z tego typu eksperymentem mamy do czynienia w tej chwili na rynku fitness.
W tej chwili zamrażamy ileś, ileś tych branż. Właśnie i hotelarska, i fitness są takie sztandarowe przykłady tego, w jaki sposób można sobie teraz kupować podmioty i to już jest, no nie chciałbym używać słowa, ale to jest chamstwo, bo mając nieograniczony budżet, możemy kupować sobie wtedy co chcemy. Tak jak mieliśmy wiele case'ów, które już są oficjalne, że spółki państwowe kupiły hotele, które upadły.
Tak.
I to nie byle jakie, bo to naprawdę olbrzymie kolosy.
Sieciowe, tak? Hotele sieciowe, które miały świetną renomę. Tutaj ten przykład hoteli Gołębiewski. Ja teraz, szczerze mówiąc, nie śledzę tej sytuacji aż tak wnikliwie, ale to była głośna sprawa sieci Gołębiewski, czyli naszej rodzimej sieci, która naprawdę przeżywała głęboki kryzys i rzeczywiście były zakusy polskiego holdingu hotelowego na zakup całej sieci za mniej więcej dziesięć procent jej wartości.
No wow.
Wydaje mi się, że też
To to trochę jak Obajtek, który ma willę po kilka milionów, a zapłaci tam, nie wiem, sto czy dwieście tysięcy. Widziałem ostatni artykuł gdzieś to, jak chcesz, to możesz sobie tam pogooglować w internecie i zobaczysz, jakie tam już były kwoty, ale to, no, to jest mistrz, mistrz negocjacji, nie?
no tak, to jest wytrawny negocjator na pewno, techniki perswazji ma opanowane, albo, albo, albo inne.
Tak. Ja bym chciał tak umieć negocjować ceny nowych na przykład aut w salonie, gdzie idą, Lamborghini jest za dwie, za bańkę na przykład, czy za dwie bańki, ja je kupuję za pięćdziesiąt tysięcy i od razu wystawiam na, na Otomoto za bańkę pięćset.
Bańka, za dwie bańki, dobra, z dwie bańki będzie. Tak, tak, to jest tego To jest tego, tego typu sytuacja.
<laughs>
Mówimy to po to, żeby trochę Was uwrażliwić na to, co się dzieje, żeby dać Wam szerszy kontekst tego, co się dzieje w poszczególnych branżach.
No tak, dokładnie.
No i co? Znowu wracamy do tego, że nie da się prognozować dzisiaj branży fitness. To jest kolejna branża. Mówiliśmy ostatnio o branży galerii handlowych, o retailu, który nie wiem jak się ułoży.
Tak, tak, tak. Nie wiemy, co konsumenci wybiorą.
Tak.
Czy zostajemy online, czy wracamy do życia em, codziennego, publicznego.
Tak. Branża fitness jest akurat przykładem branży wolnego czasu, spędzania wolnego czasu jest na pograniczu rozrywki, aktywności fizycznej, zdrowia. No i teraz, kiedy mamy maj, czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, poluzowanie restrykcji i wolny wybór konsumenta, czy pójdzie na trening do klubu fitness, czy pójdzie do klubu się doprawić, odciąć, odpiąć wrotki.
Tak. Po coś innego, dokładnie.
Zdecydowana większość wybiera tę drugą opcję, ponieważ dzisiaj ogródki piwne, restauracyjne są pełne, a kluby fitness są puste.
Tak.
Więc jest to kolejny symptom, który pokazuje i wskazuje na to, że nie wiem, ja nie jestem jakimś fanem teorii spiskowych, nie? Ale nie wygląda to trochę dziwnie?
Tak samo. <laughs> Dokładnie. Tutaj już każdy może sobie dopowiedzieć resztę historii. I co najważniejsze, no to już każdy ma, powiedzmy, swoje zdanie na ten temat, ale ważne, żeby to zdanie bazowało na faktach, a nie na tym, co przedstawia ci na przykład jakaś prezenterka, pani prezenter w telewizji, która ma po prostu napisany skrypt i wie, co ma powiedzieć. A Was zachęcamy, żebyście sprawdzili linki w opisie tego filmu. I na dzisiaj to chyba kończymy. Czy chcesz jeszcze coś dodać?
Nie, no kończymy, co tu dużo gadać.
A myślę, że temat też dosyć tak dogłębnie.
Zobaczymy. Za pół roku zobaczymy, czy będziemy trenowali w klubach fitness, czy będziemy trenowali w placówkach N F Z-u, czy co będziemy w ogóle robili.
Tak, no z chęcią też, też zobaczę, jak to będzie, bo rzeczywiście, no, jeśli ja bym miał nieograniczony portfel, bym mógł teraz kupować coś za dziesięć procent kwoty, no to po prostu bym to kupował, nie?
Tak, tak, tak.
Ale niestety nie można płacić za kluby fitness pieniążkami z gry Monopoly. <laughs>
<laughs> Tak, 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 szkoda, szkoda.
Także sprawdźcie linki w opisie filmu i do zobaczenia na kolejnym materiale.
Pozdrowienia, piąteczka, cześć.
Pozdrówki, heja.